W sektorze pierwszym przypominam Toruńskie Stowarzyszenie Harmonii Ciała i Umysłu, które reprezentują następujące pary. Jarosław Jeliński, pierwsze kyu, ćwiczy aikido od 11 lat i jego syn Jan, także pierwsze kyu, ćwiczy od 8 lat. Druga para to Tomasz Kopieć, pierwsze kyu, aikido ćwiczy od 9 lat i jego syn Michał Kopieć, drugie kyu, także ćwiczący od 9 lat. W sektorze drugim przedstawiciele Centrum Aikido Aikikai w Warszawie, Paweł Dąbrowski, ojciec, drugie kyu, ćwiczący od 11 lat i Dawid Bońkowski, syn, szóste kyu, ćwiczy od 6 lat. Druga para to Paweł Wiśniewski, ojciec, drugi dan, ćwiczy od 11 lat i Filip Wiśniewski, syn, czwarte kyu, ćwiczy od 5 lat. W sektorze trzecim natomiast aikidocy z prywatnego klubu Aikido Undo. Maksym Grzywiński, posiadający trzeci dan aikido, instruktor klubu, oraz Krzysztof Kwiędacz, posiadacz pierwszego kyu, ćwiczący aikido od 6 lat. Wraz z synami, 15-letnim Wojciechem, piąte kyu, ćwiczącym od 8 lat i 12-letnim Piotrem, posiadaczem ósmego kyu, a ćwiczącym od lat 4. Obok nich w pokazach uczestniczą Michał Jarząbek, trzecie kyu aikido, ćwiczący od 6 lat wraz z córkami Justyną lat 16, piąte kyu, Justyna ćwiczy od 7 lat i 13-letnia Edyta, siódme kyu, ćwiczy również od 7 lat.
Bardzo dziękujemy rodzinom.